Wiesz, że na OLX możesz kupić takie części samochodowe jak sanki i belkę? Ale co to właściwie jest? Sanki czy też belka to element twojego samochodu i to bardzo ważny. To, co właśnie teraz widzisz, to sanki albo tak jak tutaj belka zawieszenia. To właśnie do sanek są przymocowane takie elementy jak chociażby wahacze, stabilizator, poduszki silnika, a nawet potrafi na sankach leżeć cały silnik. Taki element jednocześnie usztywnia i wzmacnia cały samochód. Problem w tym, że w naszych warunkach te elementy z czasem zjada korozja. Tutaj macie tego przykład. Jeszcze źle nie jest, ale już się dzieje. I z upływem czasu ta korozja tak się rozwinie, że diagnosta powie jasno: wymiana, bo zostawienie tego jest zwyczajnie niebezpieczne. Nowe są często drogie albo wręcz niedostępne i tu pojawia się rozwiązanie, jakim są części używane. Oczywiście te sprawdzone w dobrym stanie. I właśnie takie znajdziesz na OLX, szukając części samochodowych w kategorii motoryzacja. Na OLX codziennie pojawiają się tysiące ogłoszeń z używanymi elementami, od belek, sanek, przez zwrotnice, czy też po drobniejsze akcesoria. I dzięki temu możesz zaoszczędzić i przywrócić swojemu autu pełne bezpieczeństwo.